Na którego pewnie taka decyzja przechodzi w jakiś sposób, no, przygotowanego, to znaczy może nie wszystkiego się spodziewał, nie wszystko wiedział, ale gdzieś tam czy z Ducha Świętego, czy z intuicji, czy może i też od jakichś tam osób pewne wiadomości przechodziły. No więc możemy czytać na aktualiach. Kapłan się zajmuje tym, czym się powinien zajmować. Służy Chrystusowi. Mowa o księdzu Jacku Bałembie. Inspektor salezjański i proboszcz parafii Serca Pana Jezusa nie przyłożyli żadnych starań, żeby księdzu umożliwić składanie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej po odwołaniu księdza Jacka z Międzyborza. To było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No a warto też wskazać to, co ja miałem okazję słuchać od księdza Jacka Bałemby w kaplicy tam na, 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 na Nadodrzu, kiedy kiedyś tam byłem, jak ksiądz tam jeszcze sprawował, że, że gdyby nawet księdzu pozwolili tam odprawiać w kościele, to jak po doświadczeniach tej pseudopandemii, gdzie roz, rozdawano, rozdaje się wciąż komunię w kościołach, jeśli ważnie z konsekracji by była na stojąco do rąk, jak do takiego kościoła sam ksiądz miałby wchodzić i jeszcze zapraszać tam wiernych. Czyli te wszystkie decyzje księdza Jacka wynikają z sumienia kapłańskiego, katolickiego i proszę zwrócić uwagę, że w tym oświadczeniu to w ogóle nie znajdziemy w ogóle wchodzenia w jakąkolwiek dyskusję. Nikt nigdy w ogóle jakiejś merytorycznej dyskusji ze strony zgromadzenia nie podjął z księdzem Jackiem. Tam są ludzie, którzy mają doktoraty, habilitacje z różnych dziedzin, dogmatyki, biblistyki i tak dalej, i tak dalej. I nikt nigdy, ja przynajmniej nigdzie się w publicznym forum nie spotkałem, żeby ktoś księdza Jacka w jakiś sposób zahaczył z perspektywy dogmatycznej, teologicznej czy liturgicznej. Po prostu nie ma, nie ma mocnych. Musieliby wykazać wówczas no, swoją właśnie nie, niekościelność, niekatolickość, więc z tym się, z tym się bardzo, bardzo widać tak, no, nie tylko, że nie śpieszą, ale, ale no nie chcą tego. Czyli co,